Cześć, witam Was bardzo serdecznie w naturze, <laughs> która myślę, że nawet nie myślę, jestem przekonana, że sprzyja każdemu. Moim gościem dzisiaj jest Monika Opieka. Piękne nazwisko w ogóle, wiesz, ja się nie mogę tak pochwalić, <laughs> tak mi a propos tego przyszło. Tak, jesteś taką opiekunką. Ja też właśnie nigdy nie wiem, jak przedstawić was, że tak powiem, bo jesteście tak nietypowymi osobami, że nie można powiedzieć w jednym zdaniu, po to te felietony, no, <laughs> żebyście po prostu miały możliwość zaprezentowania waszych pełnowymiarowych mm, czego? Takich określeń. O, tak, i mamy Persę. Persa, mm, Persa, siadaj tutaj z nami. O, będzie nam cieplej trochę.
Aha.
E, I Monika przedstawi, no trudno, nie będziesz na pierwszym planie, no. <laughs> Trzeba jakby ten, <laughs> zaakceptować mm, gwiazdę, e, pierwszo bądź drugo, e, drugoplanową. Natomiast ja już będę oddawała głos Monice. E, wspomnę tylko, że w związku z tym, że będziemy dzisiaj mówić o zapachach i o naturze, dlatego postanowiłyśmy się jednak spotkać w lesie, mimo jeszcze, że wiosna tylko gdzieś tam w koronach drzew na razie kwili delikatnie. Ale dzisiaj będziemy mówić o zmysłowym wyciszeniu. Monika ma takie piękne określenia co do jakby tego, z czym pracuję. Ja już, ja już oddaję jej głos, będę gdzieś tam zadawać jakieś e, drobne pytania, ale e, Monika fantastycznie Wam na pewno przedstawi e, tą terminologię i, i przybliży temat związany z, zapacham, e, z zapachami i z e, relaksacją. Co, Persa, jest tam ktoś, ale to my się teraz relaksujemy, więc oddaję Ci głos, Monika.
Tak, tak. <laughs>
Postaram się nie przerywać za bardzo.
Yy, to może dla ułatwienia zadaj mi jakieś pytanie, bo to jest tak szeroki temat, żebym miała jakiś punkt zaczepienia.
No.
Yy, no, mamy temat ym, zmysłowość w lesie, zapachy w lesie.
Mhm.
Yy, cudowny temat i bardzo szeroki, ale też myślę jeszcze dosyć mało znany.
No szeroki. Mhm.
Mm, albo inaczej, no każdy wie, że w lesie ładnie pachnie, zazwyczaj. Mm, no ale z-
I że są to zapachy naturalne, nie że pani przejdzie się jakaś z perfumem leśnym, <laughs> tylko faktycznie jest to zapach.
tak, prawdziwe, naturalne perfumy pochodzące e, wprost od matki natury. No i e, biologia sobie to tak wymyśliła, że wszystko, co nas otacza, to nie jest przypadkowe.
I jest coraz, y, bo ja tak działam, e, w sferze ducha, w sferze serca, ale w sferze głowy też.
E, musi się to łączyć, nie da się inaczej.
Lubię to razem łączyć, tak.
Ten umysł trzeba poskromić moim zdaniem i zapanować nad nim, żeby, żeby cała reszta mogła, żeby ten umysł nie zakłócał, e, tak?
Tak, tak. Tak, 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 tak. E, no ale on też nam dużo może wyjaśnić takich rzeczy, które na przykład, y, czujemy intuicyjnie, nie?
Mhm.
No wiadomo, że jeżeli oczywiście ktoś nie ma traum, jest coś takiego jak lasoterapia, em, no to będzie się fantastycznie czuł w lesie, no bo też musimy brać pod uwagę, e, że las może wywołać w nas różne emocje.
Mhm.
Zazwyczaj mówi się o tych dobrych emocjach, o tych lekkich emocjach, nie? E, to znaczy te trudne emocje też nie są złe, ale jeżeli człowiek ma jakieś przeżycia, jest lękowy,
Idzie w związku z relaksem stricte do lasu po to yy, i może tam spotkać co innego, co pewnie się zdarza niezmiernie rzadko, jak rozumiem, ale
ale może się zdarzyć. E, I zawsze też właśnie to zaznaczam, że żeby nikt się nie przestraszył, że właśnie pójdzie, e, na terapię ekoterapeutyczną, gdzie pracuje się właśnie w lesie i w przestrzeniach zielonych, albo pójdzie sobie na kąpiel leśną i zamiast relaksacji, e, spotka się z samym sobą i z tymi trudniejszymi emocjami. To nic nie szkodzi. To, to jest...
to jest jakby też etap zdrowienia, tak, żeby najpierw się z tym skonfrontować, no ale też trzeba jakby zdawać sobie z tego sprawę.
Tak. Tak.
Moniko, no bo tak, w lesie tu poruszymy teraz temat, czy to będą tylko i wyłącznie naturalne zapachy występujące w lesie, albo co, komponujesz szyszkę z liścia?
<laughs> Jasne, możemy to zrobić.
<laughs>
Szczególnie jak jest taka pora roku jak teraz, gdzie jest wilgotno, no bo szyszki i liście na jesień i teraz na wiosnę, kiedy one jeszcze opadły, pięknie potrafią pachnieć. Ym, no to cóż wpływa na nas, y, w tym lesie, w tych terenach naturalnych, że, e, podświadomie nas ciągnie i my czujemy się dobrze w lesie. To nie jest tak, że tylko sam zapach na nas działa, nie? To jest cała po prostu paleta, e, sensorycznych odczuć.
Gama.
Jest coś takiego jak neuroestetyka. E, I, e, ta nauka traktuje o tym, mm, tam oczywiście dziedziny sztuk wszelakich wchodzą, e, ale traktuje o tym, że bardzo ważne jest to, w jakim otoczeniu my się znajdujemy, że to ma naprawdę kluczowe znaczenie, czym my się otaczamy. A teraz zobacz sama, jak się tutaj rozejrzysz.
Znaczy ja, ja uwielbiam te, <clears throat> te kolory i właśnie, wiesz, to pierwszy raz, szczerze powiedziawszy, yy, słyszę neuro.
Estetyka.
To można ją w domu też <laughs> zastosować, myślę.
Jak najbardziej będziemy, ja, ja o tym będę chciała wspomnieć.
Mhm.
I co na tą e- neuroestetykę właśnie się składa? Ehm, kolory, o których powiedziałaś, one są dobre dla nas, nie są krzykliwe, są otulające, są brązy, zielenie. Teraz tej zieleni jeszcze nie ma tak dużo, ponieważ jesteśmy na e, przedsionku wiosny, ale generalnie zieleń działa na nas terapeutycznie.
Mhm.
Zielony kolor jest kolorem domyślnym naszego mózgu. On nas wycisza, on nas uspokaja i jak badania dowodzą, kolor zielony również em, neutralizuje ból.
Mhm. Okej. Ha.
Może działać na nas przeciwbólowo, dlatego też e, neuroestetykę wprowadza się e, w szpitalach, w hospicjach, w biurach.
Dlatego, dlatego lekarze mają zielone fartuchy na sali operacyjnej, prawda?
Tak, tak.
No, tak.
To, to wszystko jest, y, e, bierze się z czegoś. I do tego, jak dodamy właśnie dźwięki, znowu słuch. Przed chwilą, teraz już pewnie nie słychać, pięknie było słychać ptactwo.
Mhm.
Tutaj gdzieś zawieje wiatr i słyszymy, jak drzewa ze sobą rozmawiają, bo drzewa ze sobą się komunikują.
Oczywiście.
Las to jest jedna wielka e, komunikacja. E, dotyk, jak dotkniemy mchu, e, kory drzewa, no i te zapachy. Te zapachy, które e, no to ym, niczym nowym nie jest dla ciebie właśnie pojęcie lasoterapii. Może bardziej czymś nowym jest ekoterapia.
Mhm.
To jest jeszcze szerszy dział lasoterapii.
Mhm. Czy on się bardziej skupia na zapachach, czy...
To wszystko zależy. Ja akurat, jako że zajmuję się zapachami, to swoją pracę skupiam na, no nie tylko zapachu, ale przeważająco, ale nie musi się skupiać tylko na zapachu.
Mhm, mhm.
Może się na oddechu, na słuchu, na dotyku. No ja jako, że z tymi zapachami pracuję od lat, no to skupiam się przede wszystkim na zapachu, włączając po kolei inne zmysły oczywiście.
Mhm, mhm.
No i co my mamy w tym lesie takiego? No na przykład, no nie trzeba szukać daleko, Persusia, chodź tutaj. Mamy glebę, nie? Taką glebę, tak, mój pies musi powąchać.
Mhm.
<laughs> Może...
<laughs> Zjeść troszkę? Nie.
Jezu, co za zapach.
Czekaj, bo nie wiem, czy dam radę teraz.
<laughs>
Ja ze względu na swoją ograniczoność w temacie zapachów do mnie coś dociera, ale to ja się zaraz jeszcze podzielę pod koniec filmu tym, jak, jak ten coś, coś czuję, natomiast to jest, wiecie, ja bardziej odbieram, nie wiem, takim zmysłem, który <laughs> ciężko mi jest określić, bo jeżeli ja nie czuję zapachu, to ja czuję energię tego i że to jest wilgoć, że to jest ciężkie, że to musi być ciepłe, że ja się zagłębiam jakby w inne historie, które wiążą się być może z tym zapachem, tylko że mój mózg tego nie przetwarza.
Wiem, wiem. Mhm. No tutaj mamy... Mhm. Mhm.
Mój, inaczej, mój mózg czuje ten zapach, ale mój nos nie.
Mhm.
Oczywiście nie zawsze, ale to nie, nie, nie temat na, na teraz. Natomiast właśnie, no i co? I mamy, i mamy te, te zapachy y, tu.
No mamy tą glebę, nie? Mamy, mamy tą glebę, dzisiaj jest, <laughs> dzisiaj, dzisiaj jest wilgotno, e, więc fantastycznie ją czuć.
Słońce wychodzi. <laughs>
I y, już nie będę się tutaj mm, zgłębiała, bo mamy za mało czasu, co w tej glebie jest.
Mhm.
E, skupię się na zapachu. Jest w niej taka bakteria nazywana geosminą, najprościej rzecz ujmując. I to jest y, zapach mm, mokrej ziemi. On się ujawnia właśnie, kiedy jest wilgotno, e, po deszczu.
Aha. I jaki ma to, że tak powiem, efekt?
E, nie spotkałam jeszcze na swojej drodze nikogo, kto by mi powiedział, że nie lubi tego zapachu mokrej gleby po deszczu.
Aha, aha.
My archetypowo go bardzo lubimy, on nas przyciąga, on ma swoje podwaliny w tym, iż kiedyś ten zapach prowadził ludzki nos do wodopoju, że tam, gdzie było czuć, no to było wiadomo, że jest szansa na wodę, że jest wilgo- wilgoć, nie?
Tak. Okej. Mhm.
No teraz już wiemy, że ta geosmina y, po prostu uszczęśliwia. Jest coś takiego, e, te molekuły zapachu tej bakterii, jest coś takiego jak szczęśliwe chemikalia dla mózgu. To tak się nazywa, bo chemikalia są różne. Ja y,
No. Właśnie, ale chemikalia kojarzą się, znaczy tak może potocznie, yy, negatywnie.
źle i ja to z, y, mówię z premedytacją, ponieważ
Ale tak samo jak słowo dyscyplina koja- może się kojarzyć źle, a tak, tak, tak.
tak, która może być, a ona jest bardzo dobra, tak, pozytywna dyscyplina jest bardzo potrzebna, prawda? E, praktycznie cały świat, wszystko składa się z chemikali. Mnie bardzo śmieszy i bulwersuje, kiedy <laughs> ktoś mówi kosmetyki bez chemii.
No, dokładnie.
No nie, tam jest chemia, we wszystkim jest chemia, my jesteśmy chemią.
Nie ma. <laughs>
E, tylko jest dobra i zła chemia, więc e, geosmina dostarcza nam, jest dobrą, e, dobrymi, e, dobrą chemikalią, <laughs> e, która dosłownie
Mhm. Mhm. Geosmina, dwo, przepraszam, tak. Geosmina i ekoestetyka.
e, <laughs>
E, nie? Nie, źle powiedziałam. Estetyka nie.
e, neuroestetyka.
<laughs> Neuroestetyka.
<laughs> Neuroestetyka.
<laughs> Ale eko też mam.
Eko też może być jak najbardziej, korzystając z takich, a nie innych materiałów.
Dobrze, i geosmina. Dobra, czyli macie dwie, dwa hasła, które możemy gdzieś tam później sobie zgłębić.
Tak.
Mhm.
E,
Dobra, czyli faktycznie ona się tak nam kojarzy dobrze. E, można powiedzieć, ja to mówię, może nie hormon, ale zapach szczęścia, tak? Hormon szczęścia to co innego, ale...
tak, tak jest i, i śmiało można powiedzieć, e, e, że, że jest to jeden z zapachów szczęścia, bo po prostu wywołuje w nas dobre uczucie, relaksację, czyli e, dos-, dostarcza nam endorfin.
Mhm.
Endorfin o, obniża poziom kortyzolu e, i warto...
Czyli...
Mm,
I czy, przepraszam, że ci znowuż trochę wejdę w słowo, czyli te wszystkie e, bose e, s-, spacery, to właśnie możemy, prze-, przez to one też wywołują w nas tyle, e, dobra.
Tak, jak najbardziej. I oprócz tego y, my jesteśmy oddzieleni e, butami, podeszwą od ziemi i tutaj e, mamy bezpośrednio, nasze stopy chodzą e, po naturalnej, naturalnym podłożu.
No, podłożu, tak.
Dziękuję, <laughs> zapomniałam słowa.
<laughs> No mi też czasami wylatuje.
<laughs> E, No i to, je- to jest bardzo dobre po tych mchach, po patykach.
No.
Y, Za rzadko zdecydowanie jeszcze to robimy. Ładujemy się tam i też są oczywiście naukowe już doniesienia, choć naukowe po- y, doniesienia, że to naprawdę nam dobrze robi, uziemia nas.
Mhm.
Y, Więc bardzo, bardzo polecam.
Ale też ta sensoryka, no oprócz, oprócz tego, że, y, mm, w-, y, mamy kontakt z ziemią i z, z tym, z tym elementem, to jeszcze mamy sensorykę, <laughs> która masuje nam stopy, nie?
Tak. Tak, tak, tak.
Więc no ja wiem, już się niecierpliwisz trochę, ale powiem ci, że jeszcze dziesięć minut.
Y,
<laughs>
Spokojnie, nie zwracajmy uwagi.
No.
E, e, tak, jak najbardziej tak. No i wiadomo, że jak naciskamy na coś, to często te molekuły y, się uwalniają.
I jeszcze je jak purchawkę.
Tak, i one tak, tak, tak.
<laughs>
No ale w lesie e, oczywiście to nie jest tylko y, geosmina. A jeszcze zanim przejdę do innych zapachów, to chcę ym, podzielić się, że warto robić takie ćwiczenie oddechowe.
Mhm.
Y, góra pięć minut. pięć minut to już jest dużo. Do trzech minut nauczyć się uważności, e, nauczyć się uważności i spokojnie z zamkniętymi oczami, ja ją muszę tutaj troszeczkę wychillować, bo widzi psy, a ona jest zaczepna dla innych psów. E, już.
No już, spokojnie, tak.
E, I od
Dobra, ćwiczenie oddechowe pięć minut, tak?
do, do pięciu minut zamykamy oczy, możemy tak jak teraz sobie siedzieć, możemy to zrobić na stojąco i kiedy czujemy, y, właśnie tą geosminę, ten zapach mo-, mokry, wilgotny, dobrze się jest też trochę pobujać w rytm tego, co tutaj się wokół nas dzieje.
Mhm.
Uważnie go wdychamy.
Mhm.
Głębokie oddechy, powolne, spokojne, takie, które nas, y, relaksują. I włączamy do tego również to słuch, to, co się wokół nas dzieje. Tak jak teraz na przykład, jak zamkniesz oczy, no to fantastycznie jeszcze wiatr czuć na nosie, <laughs> ja go czuję na policzkach.
No już, tak.
To jest fantastyczna sesja uspokajania układu nerwowego, e, dostarczaniu właśnie tych endorfin, mm, obniżaniu stresu, ale również niektóre z badań już donoszą, że, e, wdychanie geosminy dobrze działa na nasz, e, układ e, odpornościowy.
Mhm.
Mówię o naturalnej geosminie, bo można kupić syntetyczną geosminę, jej się używa w perfumiarstwie, ale generalnie nie ma naturalnej geosminy.
Mhm.
E, póki co jeszcze. Nie, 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 ja jeszcze się nie spotkałam i sama też próbowałam, żeby ją jakoś samodzielnie pozyskać do flakonika, to, no to, no to się nie udało i póki co jeszcze tego nie ma.
Mhm.
Więc to jest takie proste ćwiczenie. Natura nam dostarcza bardzo wielu odpowiedzi i narzędzi, żeby poprawić swój dobrostan. Tylko należy być tego świadomym. Bo taki spacer terapeutyczny w lesie czy w przestrzeniach zielonych, bo to nie tylko musi być las, to może być gdzieś nad morzem, jakaś plaża, nawet park. To nie jest zwykły spacer, bo ktoś może powiedzieć, no, no biegam.
No, chodzę na spacery
Nie, nie, nie. To też bardzo dobrze, świadome i uważne i ta e, wiedza, jak ja sobie w danym momencie mogę pomóc, jak popracować e, ze swoimi zmysłami, ze swoim e, ciałem, jak to wszystko w sobie uruchomić i naprawdę efekty są.
świadomy i uważny. Nie wiem, czy to jest, powiem ci, nie wiem, czy to, o czym teraz mówisz, to są, to są takie twoje wnioski, czy też gdzieś słyszałaś o tym na szkoleniach, ponieważ ja po ostatnim e, moim zjeździe mm, medytacyjnym i kursie e, właśnie e, moja nauczycielka Saro, pozdrawiam cię, jeżeli będziesz mnie gdzieś tam oglądać, albo, albo cały Quaternity Institute, pozdrawiam. E, Jest medytacja, która polega na tym, że ograniczasz jakby percepcyjnie swój zmysł wzroku, oczywiście na tyle, na ile potrzebujesz, żeby móc się poruszać, ale jest to spacer, który, w którym patrzysz głównie przed, przed siebie, na swoje nogi, które się poruszają i koncentrujesz się tylko na zmysłach słuchu i węchu.
Mhm. Mhm.
I to jest medytacja. To jest tak zwana medytacja w ruchu.
Medytacja w ruchu, tak, i ja to uprawiam i mogę powiedzieć, tak, oczywiście kursy jak najbardziej, bo kilka ich przeszłam i jeszcze mam zamiar troszeczkę się doszkolić, szczególnie jeżeli chodzi o ekopsychologię i połączyć to ze zmysłem węchu, ale to, o czym się dzielę, staram się dzielić też ze swojego doświadczenia, co przeszłam, ponieważ jestem po bardzo trudnych, tak, kilku latach, które moje życie przewróciły do góry nogami, ono się o sto osiemdziesiąt stopni em, zmieniło.
Myślę, że to jest takie najbardziej wartościowe.
Mm, I właśnie <laughs> często jak ktoś do mnie dzwonił i pytał się, Monika, gdzie ty jesteś? A ja mówię, w lesie.
W lesie.
Gdzie jesteś?
Ale jak to?
W lesie. Gdzie jesteś? W górach. I był taki szok, ponieważ em, Ja znalazłam tutaj w tych przestrzeniach naturalnych ukojenie i uważam, że y, oczywiście terapia swoją drogą, ale gdyby nie to y, zespojenie się z naturą i wykorzystanie wszystkiego, do czego mogłam, co, co poznałam i prze, prześledzenie tego na sobie, ja bym była w dużo gorszej kondycji niż jestem.
Mhm. Mhm.
E, I na własnej skórze doznałam, że to faktycznie działa, te techniki działają, tylko miałam wybór albo e, jakieś mocne leki, co nie jest złe, ja nie jestem przeciwna i chcę to zaznaczyć, bo jest taki moment, kiedy jest depresja, że te leki należy wziąć, bo tu się liczy czas.
Tak, tak. Tak, żeby wyro- wyrównać chemię.
Mózg nie wytwarza chemii, tak, i koniec, i tego niczym nie zrobimy.
Tu możemy zapobiegać i niwelować pewne, pewne skutki.
Tak, to jest profilaktyka i faktycznie ten układ nerwowy się uspokaja, reguluje.
Re- reguluje.
I tu jeszcze co mają przestrzenie takie jak ta do siebie. Jesteśmy w, w przestrzeni, w której tak naprawdę nas nikt nie ocenia.
Mhm.
My możemy być tu sobą. Po prostu. Niektórzy to porównują do łona mamy, że tak jak w objęciu albo do bezpiecznych ramion mamy.
Mhm.
Nawet jak nie mieliśmy może takich ramion mamy, to tu możemy sobie to wyobrazić, no bo w naszych polskich lasach tak.
Albo mieć odczucie po prostu zaopiekowania i objęcia.
I dobrze też wiedzieć o tym, że, że mamy coś takiego i to i otoczyć się tym, bo raczej w tych lasach nie wyskoczy na nas tygrys, <laughs> jakaś puma.
<laughs> No nie, tutaj w Kobiórskich na pewno nie.
<laughs> No,
Chociaż może ktoś wypuści. <laughs>
no, ewentualnie jakiś pies. <laughs> Nie, nie ten.
No.
Ale, ale możemy się czuć bezpiecznie i samo to w ówczesnych czasach, w których żyjemy, które są przebodźcowane, daje nam bardzo dużo i my mamy czas poznać siebie, być po prostu sobą.
Mhm.
Nie mamy często takiej możliwości.
Nie, nie. Ale też wiesz, ktoś powie, ale ja w, nie mam w pobliżu lasu, muszę jechać dziesięć kilometrów przez całe miasto. Wiesz, zawsze znajdzie się jakaś wymówka, nie?
Każdy ma swoją drogę i ja już nie nauczyłam tego.
No ale... A można jakoś na...
Można, ale to trzeba chcieć, bo to też jest praca, nie? To nie jest tak, że wchodzę do lasu i, i tak jak mam taką koleżankę, która mówi, ja w ogóle tego nie czuję.
No.
Ona, ona biega, ona jest biegaczką, ona idzie tam po coś innego, nie?
No to jest... Tak.
I teraz gdzieś tam e, co jakiś czas się spotykamy i ja ją chilluję, ona ze mną robi sobie ćwiczenia i ona się uczy i mówi, wow, to jest całkiem inne doznanie, ale zatrzymała się ze sobą, nie? Nie robi treningu tam dziesięć kilometrów, w ile kalorii, w jakim czasie i tak dalej.
Mhm.
To jest wszystko bardzo złożone, więc to jest ogromny atut.
e, do którego mm, warto zajrzeć. Ten, kto tak marudzi, to widocznie po prostu nie jest gotowy. To nie jest jego czas.
No tak, to nie jest jego droga też, to nie jest jego sposób, być może.
Tak. Tak, i to też jest okej, nie? To
Ale dobra, no to powiedziałyśmy tak o tej geosminie.
tak, to teraz może o innych zapachach, no bo jak o zapachach, bo nam mało czasu już.
No tak, bo mamy trochę już przegadane.
No to ja już jeszcze powiem, e, że no drzewa iglaste ym, są pełne olejków eterycznych, które wypuszczają e, w powietrze.
<laughs> Mhm. W jakimś określonej porze roku, czy...
Y, one cały czas je wypuszczają, aczkolwiek y, najbardziej je można wyczuć, kiedy jest upalnie, kiedy jest gorąco, ym, ale generalnie one wypuszczają je przez cały rok.
Mhm. Mhm.
E, tylko oczywiście zapachy inaczej, te molekuły się rozkładają, e, jak jest zimno i jak jest gorąco, dlatego raz je mocniej, a raz y, y, słabiej y, odczuwamy.
Jak jest zimno, tak?
E, ja nie będę tutaj Wam mówiła naukowymi y, nazwami, tak sobie postanowiłam, bo to ma być dla wszystkich. Jak gdzieś będę <laughs> wykładać, to tam mogę mówić naukowo.
Tak. Tak, tak.
To ma trafiać do nas, do każdego, do Ciebie.
Ma, ma nas przekonać prze, troszeczkę, żebyście znaleźli inną formę, być może relaksu, być może pracy ze sobą, być może form spędzania czasu ze swoimi dziećmi, no bo zobaczcie, gdzie one cały czas są w dużej mierze, więc równoważmy to choćby w taki sposób, nie?
Tak. No. No.
Bo ja wiem, że dzieciaki trudno zaciągnąć, niektóre dzieciaki trudno zaciągnąć do lasu, ale kiedy już są, to jest takie,
Jest ciekawie, zrobi się im jakieś fajne warunki do tego, no to one się nie chcą wyjść, tak.
nie chcą wyjść.
Tak, dlatego super, y, właśnie są te, e, kąpiele leśne dla dzieci, które bardzo polecam.
Nie chcą wyjść. No i z Anią będzie oczywiście z Tyskich Chlewy Lasów również nagrany odcinek, czekam.
Tak, tak, tak. My, my z moim synem chodzimy do Ani systematycznie, kiedy tylko mam wolny weekend, to albo do ciebie na hamaki, <laughs> albo do Ani, albo do Ani.
Albo do Ani. No.
E, I to bardzo dużo dzieciakom daje. No ale no,
Czyli zamiast kina, kino w lesie.
kino w le-, ale to też mogłoby być bardzo ciekawe, nie?
<laughs> No. Się pewnie wydarzy przez to.
Pracochłonne? No, no już jak poszło, to...
No.
<laughs> Ale dobrze, jeszcze żebym powiedziała o tych, o tych olejkach eterycznych.
No, dobra, mamy, mamy olejki, olejki eteryczne, to znaczy tak, jeszcze tylko wspomnę, że olejki eteryczne mamy cały kolejny odcinek będzie o tym, a teraz jakby jeszcze, no to tak mam tu, Monika, <laughs> czy nie?
Mhm. Y, trochę tak, ale to będą z innego punktu, wiesz?
A, oczywiście, tak, tak, tak.
Tak, tak. A jak chcę jeszcze, no.
<laughs> Tak, mówię, nie, nie, to nie to.
<laughs> Nie, nie, tak.
Tak.
Ym, e, no to jeszcze wspomnę. E, to, no to tak najogólniej rzecz my ter-, teraz, najogólniej rzecz, y, skończę, ujmując, em, Te tak zwane terpeny.
Czyli mamy ziemię, mamy...
I drzewa wytwarzają te olejki eteryczne po to, żeby się po prostu chronić, nie? Przed chorobami, przed intruzami i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Tam bardzo dużo jest dobrej, znowu powiem, chemii dla nas, e, która ob-, obniża nam ciśnienie krwi, która rozluźnia nam układ nerwowy, która może działać, e, przeciwdepresyjnie, e, bardzo wspomagać nasz układ odpornościowy.
Mhm.
Słuchajcie, dwadzieścia minut takiego uważnego spaceru w lesie.
Codziennie.
E, nie. E, e, poczekaj, no to by było super, no ale nie każdy sobie na to może pozwolić, niestety, no to by było cudownie, jako, można to na zieloną receptę zapisać.
No, <laughs> ja tak, wiesz, rzuciłam hasło. No.
E, no ale dwadzieścia minut takiego fajnego, uważnego, e, spaceru nasz organizm odczuwa przez kilka kolejnych dni.
Wow.
No, tak, tak.
Naprawdę?
No bo to działa na nas, jesteśmy, wiecie, no, odprężająco, t-, mm, relaksująco.
To już jestem zielona. <laughs>
Poza tym ruszyliśmy się, bardzo dużo z nas też, no nie wiem jak ty, ale ja zdecydowanie za dużo przed komputerem siedzę. I ja już mam taki system, że po prostu choćby nie wiem co, mam takie dni, mam swój grafik. Na szczęście mam takiego psa, który wymaga dużo chodzenia, więc u mnie nie ma przeproś, że ja się rozleniwię.
No właśnie. Bo są pie- pieski. Ja byłam z pieskiem, ja byłam z pieskiem. Trzy minuty, łyk. I już.
Yy, nie, ja nie, nie, to z nią tak nie ma, e, więc ona mnie tym bardziej mobilizuje i naprawdę polecam, bo to nie, wiecie, nie uzdrowicie siebie, e, w, mm, w chwilę, moment.
A to nie. My mamy pieski wymagające, które...
Wszystko wymaga pracy i świadomości.
No tak.
Ja jestem taka, że świadomość, edukacja przede wszystkim, żebyśmy umieli korzystać z tego wszystkiego, e, co tutaj jest. Więc tak, y, trzy razy w miesiącu, trzy, cztery razy, jak już się wybierzecie uważnie w tereny zielone, jak macie daleko do lasu, to są parki.
No to słuchajcie, no je, weekend, kurczę.
Tak, naprawdę, y, dobrze Wam zrobi i dobrze jest na początek, jeżeli nie uczestniczycie, em, w ekoterapii, w kąpielach leśnych, na początek być samemu, z samym sobą.
Mhm.
Albo z psem, bo ja najczęściej, no ja no teraz mam takiego psa, że ona praktycznie ze mną jest wszędzie.
<laughs>
E, dużo się dzieje i, na te, i właśnie te zapachy w-, y, wdychać.
Mhm.
E, jak idziecie, to sobie żywicę zeskrobać, e, to ona jest bardzo klejąca, e, to przestrzegam, ale tak, tak się nią zachłysnąć i jeszcze co na nas wpływa, właśnie jeżeli chodzi o tą neuroestetykę. Krajobrazy, widnokręgi, to jest coś, co nasza, e, podświadomość kocha, co nas relaksuje, bo my ciągle zapominamy jeszcze w dwudziestym pierwszym wieku o tym, dbając o swoje zewnętrznie, bieganie, kondycja, kosmetyczki, to jest super, to jest kapitalne, nie mówię nie, no ale zadbajmy o nasz umysł, o nasz mózg.
Mhm.
Bo jak tam coś nie gra, no to już wszędzie nie gra. I karmmy ten mózg y, dobrymi rzeczami.
Mhm. Dobrymi.
I to są, wiecie, takie rzeczy, które nie wymagają nie wiadomo jakich nakładów finansowych, nie?
Dokładnie, bo ktoś czasami nie, nie mogę jeździć na nartach, bo nie mam kasy na narty, a tutaj nie potrzebujemy zbyt dużych,
One wymagają, tak, jeżeli chodzi o to dbanie o siebie fizycznie, to ktoś może powiedzieć, no ale ja nie mam w tym, nie wiem, tygodniu czy miesiącu kasy na tipsy, na rzęsy, nie wiem co tam jeszcze, jakieś kosmetyczki, a tutaj jest coś bezcennego.
co mamy na wyciągnięcie ręki.
Czas. I my sobie nim prosperujemy.
I wszystko zależy od tego, bo wiecie, potrafimy ustawić sobie zarówno e, grafik e, zajęć dodatkowych, to tak samo możemy ustalić, nie, no niedziela jest od tego, że idę do lasu, koniec. I to jest jakby stały, tak,
Albo do parku. Park, parki są w każdym mieście. I na pewno gdzieś tam w tych parkach zaludnione, to, to trzeba ten, no, dla chcącego nic trudnego, naprawdę.
ale nie są, no powiedzmy, że mo- a to trzeba iść rano, no znaleźć, tak, tak, tak. Słuchajcie, ze względu na czas, <laughs> który już dawno minął, eee, Monika, e, ja się tu, ja się tu rozpuściłam. Ja nawet nie musiała ci zadawać pytań, ale chciałaś bardzo, to coś tam poprzerywałam. <laughs> Natomiast bardzo ci dziękuję, bo to mm, ty zawsze mówisz o takich rzeczach w bardzo ciekawy sposób, taki inspirujący, żeby gdzieś tam jeszcze podrążyć, więc miejmy nadzieję, że słuchacze, ci, którzy jeszcze nie zaznali e, tych spacerów i, i, i kąpieli, żeby chociaż spróbowali.
Tak, i ja za niedługo też Was zaproszę e, na takie moje autorskie spacery, gdzie trochę czerpię z lasoterapii, trochę więcej z ekoterapii, bo mnie fascynuje od lat psychologia i neuronauka.
Super. Mhm. Mhm.
I wszystko to oplotę zapachami, więc już ten program sobie powoli opracowywuję, trochę mi schodzi z tym, ale no ja jak już coś robię, to lubię mieć to dopięte, także <laughs> no, myślę, że też będzie ciekawie.
Mm. Ja już się nie mogę doczekać. <clears throat> Na ostatni guzik. Super, bardzo się cieszę, Monika. To ja już, ja się nie mogę doczekać. <laughs> Pies już też. E, dziękujemy Wam bardzo mm, za uwagę.
Dziękuję. <laughs>
Mam nadzieję, że <laughs> dotrwaliście do końca, znaczy dotrwaliście, że jesteście głodni wiedzy teraz jeszcze bardziej i e, do zobaczenia, bo z Moniką jeszcze jeden odcinek, e, także do usłyszenia i zobaczenia.
Do zobaczenia.